Widzowie. Y, zakupiłem sobie ofertę bananiarza Jana. Opatrzcie, tak pięknie on się prezentuje. Założę go sobie. I, y, i właśnie zakupiłem tą ofertę po to, żeby y, no, aktywować sobie Stumble Pass y, i zdobyć ogólnie też te postacie. I, I właśnie będę odbierać te rzeczy razem z wami, widzowie. Y, to jest pierwszy spin. Może będzie legenda, ale nie. Dobra. Y, czemu to się tak długo robi? Halo. O. Tutaj animacje. Mi się to trochę długo loguje. Niestety. Hmm. Ale czemu mi się to nie odebrało? No nie, nie wiem, czy nawet rundę wygram z tymi bugami. Jak nawet mi spina nie robi. Dobra, może epickie? Nie. A szkoda. Tak ogólnie to sprawdzę, jak on y, wygląda w rundzie. Nie wiem, czy moi koledzy teraz nie grają. Chodzi mi, że no. No, wiecie. No. I e, chciałbym wam powiedzieć, żebyście dołączali do mojej, e, no do naszej ekipy, dodawali nas do znajomych. Ej, widzieliście? Widzieliście, widzowie, tam? O, i tu teraz jest dołączanie do grupy, patrzcie. Co tu się stało? No czemu tu jest dołączanie do grupy? <laughs> O nie. Dobra, tutaj może będzie tak, może ten naukowiec? No, żołnierz niestety powtórki. Ale teraz zakręcimy sobie yy, rzadkie lub lepsze. Może tutaj będzie legenda? Aj, nie. No. Czemu mi się trafiają wciąż te powtórki? Ja sobie zaraz zakręcę dwa razy. O, tutaj mam te kroki fajne. Haha i bye bye.
Wezmę je. Ale muszę jeszcze przetestować yy, nowe kroki takie. No takie, wiecie, co były też w ofercie bananiarza Jana, takie wodne. Nie, nie. Ja tak bardzo chciałem tego banana. Ale dobra, zakręćmy sobie epicką skórką. Ostatnie no, dwa razy. Dobra, może drobnie coś fajne, no. Pięknie. Może teraz będzie legenda. Proszę, jest! Legenda! Goblin Mech. Ja chciałam mieć... Y, no, mi się on bardzo podoba. Taki fajny robot. Sobie zakręcę też tym darmowym i codziennym spinem. I dziesięć klejnotów. Nie, skin. Fajnie, nie miałem go. O, tak ogólnie to możemy sobie zakręcić dymnym kołem. Lecz ja nie będę kręcił. Tyle, ile klejn... Bo ja chcę sobie też zachować klejnoty. Film nagrywam. Yy, no, na następny Stumble Pass. Żeby nie było, ale będę pewnie go musiał za gwiazdki. I może tutaj będzie kolejna legenda? Może ten? No i... No, nawet epickie, no. No nie no. I znowu <laughs> mamy dołączanie do grupy. O nie. Czemu tu jest dołączanie do grupy, jak to jest zwyczajne odbieranie nagród? No. Czemu właśnie tu jest dołączanie do grupy? Nie. Ja będę musiał zagrać sobie rundkę i sprawdzić, jak to wygląda. Jak tu nawet... O! W końcu.
Dobra, to odbierzmy sobie tylko te klejnoty i zagrajmy rundę. Albo nie, odbierzemy sobie ich. Dobra, to zagrajmy rundkę. I co jest? Nie, że mnie teraz będzie wylać, no. To miał być fajny odcinek. O, dobra, nie wywala. Dla mnie bardzo fajnie wygląda ten skin. A, zapomniałem jeszcze. Y, teraz to ja sobie zaanuluję. Y, teraz to sobie y, no przetestuję ten. Takie no... Czekajcie, jakie były nowe? Chyba tylko to na razie. Ej, fajne to całkiem. To to już było, to też. Ej, tego chyba nie było. Mi się wydaje, że tego nie było. To użyjmy sobie tego i tego. To jeszcze jest kilka emotek. I animacje zwycięstwa. Czy jakąś dostałem? Nie, chyba jeszcze nie. Czy to tak też? Dobra. Mm. To zagramy sobie rundkę po tym spinie. Okej, jest taki stworek, ale go już miałem. Dobra, mam nadzieję, że mnie nie wywali. Okej, już są dołączanie graczy. Ej, ja tak... Ja nie wiedziałem, że on ma te kwiatki na kapeluszu i te bransoletki.
Dobra. I Jungle Roll. Okej. I co jest? No nie. I znowu. Ała! Typie, ty uważaj. Ej, czemu ja sam siebie walnąłem? Co jest? Dobra, ja z typem tu się pobiję, bo i tak nie przejdę. Ajajaj. Masz, dobra. <laughs> Zwyciężam. Nie no. Chodź tu. Okej, okej. No i... Okej. Nie wiem, czemu teraz odpadłem. Ale no się trochę z typem <laughs> poemotkowałem. Którego nawet, y, no nie znam. Po prostu mi się wylosował. Dobra, a... O, w końcu je, jest coś innego. Dobra, zakręćmy sobie teraz rzadkie lub lepsze. Mam nadzieję, że dropnie nam jakaś legenda, ale raczej nie. Może panda? O, panda. Ale mam ją. Więc... Y, zaraz mnie będzie stać na te trzy zakręcenia epickie, z których, z których skorzystam. Okej, to teraz sobie zakręćmy. Ja nie mogę, miałem dwa razy, ale dobra, zakręcimy sobie dwa razy oddzielnie. Może trafią nam się jakieś legendy, a i tu pewnie też nie. No. Jeszcze jak mi starczy klejnotów, to yy, zakręcę sobie dymnym kołem. No, pięknie. Dwa takie same postacie z rzędu. O, tutaj będą jakieś kroki.
Dobra, widzowie, ja y, no bardzo bym już chciał tę y, tą animację, granie na gitarze i y, emotkę. Najbardziej z emotek to chciałbym bym tą specjalną. I Apokalipsę też. Ej, myślę, że ta animacja, ta, y, co jest na samym końcu w zwykłym pasie, jest idealna do bananiarza Jana. Bo fajnie to by wyglądało, e, no gdyby on tak sobie surfował normalnie tak z deską. Dobra, zakręćmy sobie szczęśliwe lub le- zwykłe lub lepsze. Szczęśliwe kręcenie zwykłe lub lepsze. Wiedziałem, że to. Ach, to sobie kroki odbiorę. Ile ja mam żetonów? Jeszcze nie mogę. Dobra, teraz mam nadzieję, że przynajmniej jakiś nowy epik. Legenda to już raczej nie będzie, ale może ten... No pięknie. To czego się obawiałem. Może teraz przynajmniej, przynajmniej jakiś nowy epik. No, to nowy. No to jest chyba nowy. O, fajnie. Nowy. Dobra. Teraz mamy taką emotkę. Założę ją sobie. Oczywiście. Dobra, bo nie... Y, no tych animacji nie przetestowałem jeszcze. Tylko się z jakimś ziomkiem klepałem. Okej, widzę, że już tutaj typy mają y, no apokalipsę i takie tam. Okej, przecisnąłem się. I bo ja teraz zauważyłem, że gdy on się ślizga, to traci tą deskę. Okej. O nie. No. Dobra. Y, ja sobie zrobię o takie coś. Dobra, ja przechodzę, no.
Juhu! Co jest? O nie. O! Ja serwuję sobie tutaj, juhu! Ajajaj! A! No dobra, to druga animacja. O. No, coś krótka. Jeszcze mam e, do tych nowych rzeczy przetestować tą emotkę, tą emotkę, tą emotkę i oczywiście założyć sobie tą emotkę. Dobra, zakręćmy sobie rzadkie lub lepsze. I legenda, oczywiście, że nie. No, a, ma, miałem już tego misia, to nie może być dobrze. Dobra, widzowie, to teraz to może sobie zakręcimy tą epickie lub lepsze. Tutaj. Yy, I jako postać? Może ta legendarna? Aj. No nie, znowu ten misiek. Dobra. Weźmy sobie te klejnoty i odbierzmy tą animację, na którą czekałem. Halo. O. I tą animację fajną, taką na gitarze. No, to animacja emotka. Pół animacja, pół emotka. I właśnie nie mogę jej odebrać. Hmm, dobra, to może najpierw animację trzeba. Co? Jak to? To ja muszę wyjść i wejść. O, w końcu. Dobra. Zakręcimy sobie zwykłe lub lepsze. Legendy raczej nie będzie, ale w tamtym Stumble Passie to gdy kręciłem z pierwszego spina, to mi normalnie dropnęła legenda. Dobra. Odbierzmy sobie to i to. I najpierw oczywiście epickie lub lepsze. Może tu jakaś nowa legenda.
I... Nie no. Ajajaj. A może tu... Na serio, jeden żeton? Co to jest jeden żeton, no? Czy ktoś mi... Dobra, to jest rzadkie lub lepsze. Ja bym chciał bardzo jakąś legendę, która się nie trafi. Ale przynajmniej... Czekajcie, czy to jest... No przynajmniej możemy sobie zakręcić epickie lub lepsze. Dobra i... Nie! Nie. No nie. No sobie zagram rundkę przed odebraniem tym, yy, tych dwóch, o. Yy, no, przed odebraniem tych dwóch najlepszych rzeczy, czyli yy, coś specjalnego, yy, te, coś specjalnego. Ej, bo mu się ucina ten banan, kawałek, ta końcówka, albo początek, nie wiem co to jest. O, widzicie? Ma i nie ma, ma i nie ma. Ciu. Dobra, kiedy to będzie, no? Do... Kiedy? Dobra, już nie chcę. Wezmę sobie tą emotkę i animację. Teraz odbieramy skina, coś specjalnego, Akeoalipsa. Oczywiście klikam wyposaż i specjalną animację serduszko. Yy, muszę sobie założyć to serduszko. Te dwa animacje już testowałam. A gdzie jest ta moja z gitarą? O, tu jest ta gitara. To weźmy sobie zamiast tej. I myślę, że mogę już ruszać. I patrzcie, tutaj to yy, no tak się podświetla ten ogień tak jakby na biało. I przez to to widać, że tutaj jest takie przycięcie jakby.
Yo! Treasure Island na pierwszą mapę. Dobra, jestem tutaj. O, drugie miejsce. Jaki fart. O nie. Co jest? Mam już osiemnaste miejsce. A ja nawet podskoczyć. dwudzieste pierwsze, no. Dobra, dajcie mi ten... M, y... O, jupi. Dobra. Ma. Aha. Super. Co tu się dzieje? Nie no, dajcie mi spokojnie przejść na górę. Dziękuję. Dajcie mi teraz te pieniążki. Dobra, czternasty, lecę sobie na lava rush. Nie. Okej. Ała! O nie, o nie. To pięknie. To pięknie. Tą sobie monetę biorę, tą. Ej, bo ja w poprzednim filmie pokazywałem, że tam się da ślizgać. Teraz sprawdzę sobie tą emotkę grania na gitarze. Fajna jest. O, udało się. Dobra, nie, ja to przegram, no. Niestety. Ała! Dobra, ja już nie chcę, ja chcę sobie tu iść. I zrobić trika yy, ze wskakiwaniem na palmę. Dobra, chyba teraz będę idę. Siema, gościu. Ej, co jest? Czemu ja ci nie walnąłem, no? Ej, dajcie mi tu pieniążki. Ała! Ej, no nie. Ja przez te bugi na pewno nie przejdę. Au. Dobra, kogoś weźmy w serduszko. Ała. No. Dobra. Yy, I chyba ukończono. Już. No, ukończyliśmy Stumble Passa, ale yy, no jeszcze sobie zakręćmy cztery razy dymnym kołem. Wiem, że nam pewnie specjalnie wyleci. Ale może jakieś fajne posty. Postacie. Skiny. Dobra, y, legendar jest, legendar. Przynajmniej jakaś nowa legenda z tych spinów.
Drugiej legendy nie ma. I fajnie by było, gdyby na kon... No pewnie. Pewnie. Dobra, jest nowa legenda. O nie. O nie, ja muszę teraz zbierać te dwieście klejnotów, zapomniałem. Super. No nie. To ja będę musiał pozbierać sobie jeszcze te dwieście klejnotów. I ja się z wami żegnam, papa.